Śniadanka. Nie ma to jak mózg.
Co robisz, chłopczyku?
Jem coś pysznego.
A, precz!
Czekaj, mogę wyjaśnić. Pok, pok.
Tak?
Cukierek albo psikus. Cukierek albo psikus.
Proszę bardzo.
Wszystko dostał? Dziękuję, do widzenia.
Pa, pa.
Hej, poczekaj. No cóż zrobić. Znowu to samo. Ani jednego cukiereczka. Wszyscy się mnie boją. Tak sobie myślę, że tutaj znajdę odpowiedź. Jak zostać Kenem? Pierwszy krok to idealna cera. Łatwo nie będzie, ale spróbuję. Usunę martwy naskórek. Gotowe. Ups, zdziebko przesadziłem. <laughs> Nie, trochę swędzi. Cała twarz zaczerwieniona. Muszę to naprawić. Oto moje ulubione skórki. Nie ta. Clown też nie. Nie. Może ta? Całkiem spoko. No to przymierzam. Wystarczy przycisnąć. Coś jest nie tak. Chyba nałożyłem ją odwrotnie. Zadziałało? Wow, i to jak? Co dalej? Włosy. Mam na głowie niezłą szopę. A to co? Mniam. Łatwiej będzie grzebieniem. Sorki koledzy, czas na eksmisję. Nie ty. Wracaj. Normalnie straciłem rozum. Jedziemy dalej. Same kołduny. Au, auć. No weź. Złobu się. Zabiorę się za to inaczej. Hej, akurat na czas. Pomożesz mi się uczesać. Jedwabiście miękkie. Wielkie dzięki. Polecam się na przyszłość. Mam się zrobić na blond? Chyba nie mam farby do włosów.
Z braku laku. W miarę czysta. Do dzieła. Wystarczy polać obficie. Puste. I nałożyć na włosy. Nie próbujcie tego w domu. Super. Auć, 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 piecze, szybko. Ileż można czekać? Gdyby tylko czas mijał szybciej. Ale jestem sprytny. Co z tego w ogóle wyszło? Aż się zadymiło. Ale blond jak się patrzy. Co dalej? Różowy strój. W każdym razie to jest do kitu. A w szafie wszystko czarne. Ale coś na to zaradzę. Wrzucę je tu. A zamiast różowego barwnika trochę soczku z Barbie. <laughs> Twoje poświęcenie nie pójdzie na marne. Wyciśnięta do maksa. Laseczka dynamitu. Wybuchowa mieszanka. <laughs> Wow, ale walnęło. Udało się. Od razu przymierzę. Jaki jestem elegancki. <laughs> Zupełnie jak prawdziwy Ken. O, prawie. Mam całe brudne ręce. Co z tym zrobić? O, chyda. Tutaj też oderwę martwy naskórek. W tym tempie nie zdążę do świąt. Może po prostu chusteczką. Dobra robota. O nie, moja ręka. O, już myślałem. Wyglądają bardzo ładnie. Wypisz, wymaluj Ken. No, może poza zębami. Nie myłem ich dosłownie od lat. Ale zaraz to naprawię. Z tym sprytnym gadżetem. Super. Wkładasz do ust i włączasz. Ale mnie wytrzęsło. A jaki rezultat? Moje zęby nie były na to gotowe. Na szczęście gdzieś miałem... Zawsze można polegać na babci. Nie to. Złoto? Uff. O to chodziło.
Cześć, wnuczku.
Cześć, babciu. Pozwolisz, że... Masz coś, czego potrzebuję. O, właśnie.
Ej, oddawaj moje zęby!
Nie ma mowy. Zupełnie jak nowe. Teraz jestem gotowy. Jeszcze tylko błękitne oczy. Moim daleko do niebieskiego. Rzućmy na to okiem. Auć! To dopiero wytrzeszcz. Przymknę na to oko. Do kociołka z wami. Gdzie to jest? A tak. Dolać barwnika i gotować na wolnym ogniu. Gotowane gałki. Chyba gotowe. Ale czy się zabarwiły? Przekonajmy się. Wow, niesamowite. Jestem zupełnie jak Ken. Ktoś nowy w szkole? Jaka urocza. Zagadam do niej. No to lecę. Robię tort odpowiedni dla królowej. Będzie zachwycona. Dodam odrobinę czerwieni, żeby pokazać moją miłość. Na pewno się ze mną umówi. Hej Barbie, chcesz iść na randkę?
Randka? Z tobą?
Tak, co ty na to? O, auć. To co z tą randką?
O, zabawny jesteś, pa!
Ale ja nie żartowałem. A więc lubi wampiry, tak? To co mam teraz zrobić? O! Może powinienem się poddać? Ale ona jest taka piękna. I nigdy nie pójdzie ze mną na randkę. Szczególnie, że nie jestem wampirem. A to co? To lista do metamorfozy w wampira. No tak to mogę działać. Blada skóra, tak? No dobra. To nic, czego nie naprawi odrobina makijażu. Kolorowa paleta? Bingo! Co? Kto zabrał biały kolor? Niewiarygodne. Już na wstępie mam problemy. Jak usunąć pryszcze? Nie jest mi to potrzebne, ale warto wiedzieć. Chwileczkę, to podsunęło mi pewną myśl. Udało się? Duch! O, to tylko ja. Wygląda na to, że kurz pomógł. I wygląda to całkiem nieźle. <laughs> Dziękuję. Au! Dziękuję. Pierwsza rzecz z listy zrobiona. Miłe uczucie ją odhaczyć. Teraz potrzebuję kłów, ale jak je wyhodować? Mam się dać ugryźć wampirowi? To by było zbyt drastyczne. O, mogę je po prostu zrobić. Do dzieła. Trzeba się upewnić, że mają odpowiedni rozmiar. I muszą być ostre. O tak. Jak wyglądam?
Niezbyt dobrze. O, przyda mi się przerwa. Ta metamorfoza jest ciężka. A, chwila. Gumy do żucia działają jak modelina. Mogę ich użyć do zrobienia kłów. A najlepsze jest to, że są pyszne. Teraz przejdźmy do formowania. Gotowe. Czas je dopasować. Super. Podobam się sobie w tym wampirzym wydaniu. Wyglądam elegancko. Sprawdźmy, czy są tak ostre, na jakie wyglądają. Au, moje zęby! Ojej. Mało brakowało. Koniec z jabłkami. I co teraz? Muszę ułożyć włosy. Gładki zaczes? A może kontrolowany nieład? Nie. A co jeśli jeszcze bardziej się rozczochram? Nie. O, mam żel do włosów i brokat. Z ich pomocą mogę stworzyć kilka odjazdowych stylizacji. Najpierw wleję żel do włosów do miseczki. Wycisnę całą butelkę. Następnie dodam trochę czerwonego brokatu. Możecie dodać tyle, ile chcecie. Ale ja osobiście wolę wsypać cały pojemnik. Chcę się błyszczeć z daleka. Jak prawdziwy wampir. Wypróbujmy to. Wybieram gładki zaczes, aby uzyskać klasyczny wygląd. Wow, ale czad. Brokat połączył wszystko w całość. <laughs> A teraz? Jak ci się podobam? <laughs> O, skleiły się. Ten żel naprawdę spełnia swoje zadanie. Ale ja nie mogę tak chodzić. Jeszcze nie trzymałem Barbie za rękę. No dalej. Wracam do pracy. Muszę pozbyć się tych ubrań. Są zbyt pastelowe. Nie pasują do wampira. Sprawdźmy, jakie mam opcje. Wszystko jest w złym odcieniu. Nie. Moja ulubiona koszulka? Nie. To? Nie. Dlaczego wszystko jest różowe? O, ładny kolor. Można coś z tego wykombinować. Muszę tylko trochę to przerobić. Chcę zrobić z tego koszulkę. To trochę potrwa. Do zobaczenia niebawem. Wow, ładny kolor. A to co? Węgiel. Kto to tu włożył? Chwileczkę. Mogę to wykorzystać. Użyję go do zabarwienia mojej różowej kurtki na czarno. Uwielbiam róż, ale nie pasuje do klimatu. Tak, ups. Tylko nie to. O! Pomaluję to na czerwono. Dzięki, Ken. Czas zakończyć tę metamorfozę.
Do dzieła. Wszystko co różowe musi zniknąć. <laughs> Trzeba uważać, żeby nic nie rozlać. Użyję do tego pędzla. Nie chcę, żeby mama musiała po mnie sprzątać. Zrobione. Nieźle. Jestem gotowy na sesję. Chyba po randce z Barbie zajmę się modelingiem. Fiu, ale długi dzień. O, usiadłem na czymś. Farba. Co jest? Zapomniałem to odłożyć. Jest taka ładna. Ups, mój lizak. Muszę jeszcze popracować nad makijażem. Ale nie mam kosmetyków. Użyję lizaka. Nie do jedzenia, tylko do pomalowania się. To idealny odcień. Nałożę go na powieki i na usta. Tadam! Kogo ugryźć? Moja transformacja dobiegła końca. Notatka? Muszę upiec ciasto dla Barbie. To proste. Jestem w tym specem. Zacznę od mąki. Następnie zniosę jajko. I wbiję je do miski. Czas na mieszanie. Wow, mąka jest wszędzie. To najlepszy moment na dodanie bitej śmietany. Ciasto gotowe. Teraz przechodzimy do najważniejszej części – dekorowanie. Zacznę od posypki w kształcie gwiazdek. Bo Barbie jest gwiazdą. Czas na polewę czekoladową. Użyję jej do dodania upiornych detali. I też dlatego, że to moja ulubiona polewa. Nie mogę się doczekać, aż podzielę się tym z Barbie. O, jestem pewny, że jej się spodoba. No bo kto nie kocha czekolady? Wow, moim zdaniem 10 na 10. Nieprawdaż? I ostatnia rzecz. Nie można zapomnieć o dodatkach. To one są wisienką na torcie. No, skończyłem. Jestem gotowy. Ups, zapomniałem. O, raz się żyje. Cześć, Barbie.
Tak?
Pójdziesz ze mną na randkę?
Randkę z tobą?
Tak.
Chcesz się ze mną umówić?
Tak, absolutnie.
O, nie lubię wampirów.
Co? Poważnie? Hej, Barbie.
Chodźmy.
Na darmo piekłem ciasto? Nie wierzę w to.
O, daj mi buziaka.
Ha, no dobrze.
O, Justin. O, o, to Justin. Cześć.
Fu, bła. To mój crush. <laughs>
Nie wierzę! Zostanę wampirem! O, potrzebuję metamorfozy! Zacznę od zębów! Muszą się błyszczeć! Żegnajcie smrodzie i brudzie! Pora na świeży oddech! I kiedy skończę, będę gotowa na pocałunek! Misja zakończona! Chwileczkę! Czy to jest to, o czym myślę? Plan przemiany w wampirzycę! Potrzebne mi kły! Zrobię sobie własne! W końcu nie muszą być prawdziwe, prawda? Nadal pyszne! Teraz mają odpowiedni kształt. Kogo ugryźć? O, Justin! O nie! Zakleszczyło się! O nie! Mało brakowało. Dobra, na czym skończyłam? Dobrze to wygląda. Huh? Wampiry nie mają pryszczy. Muszę się ich pozbyć. Gdzieś tu mam maseczkę. Nie mogę tego użyć. Chwileczkę. Mogę zastosować slime, ale mam farta. Rozciągnę go, żeby móc nałożyć go na całą twarz. A teraz czekamy. <laughs> Gotowe. Miał dziwny zapach. O, moja twarz wygląda jak pomidor. Nie nakładać na twarz? Aaaa! Nie, chwila. Mogę to naprawić makijażem. Mam tutaj wszystko, czego mi trzeba. A? Tadam! Talk sprawi, że będę bledsza niż papier. Normalni ludzie używają do tego gąbeczki, ale kto powiedział, że jestem normalna? <laughs> Doskonale! Mam ten wampirzy blask! Czegoś jednak brakuje. Moje oczy nie wyglądają jeszcze tak, jak powinny. Naprawię to czerwonymi soczewkami. Łatwizna! O! <laughs> Potrzebuję trochę cieni. Chociaż makijaż jest taki przytłaczający. Najpierw zrobię sobie przerwę na przekąskę. O, zafarbowały mi palce. Wiem, co robić. Zrobię z tego cień do powiek. A po wszystkim zjem małą przekąskę. Jeżyną narysuję kreski.
Kto powiedział, że kujonki nie mogą być artystkami? Moje usta są jakieś blade. O nie, skończyły mi się cukierki. Chyba będę musiała użyć prawdziwych kosmetyków. A? Fu, ale brudna! Ale nie mam wyboru. Soczyście czerwona szminka jest obowiązkowa. Cik! Schrzaniłam to. Uuu, pasuje do stylówy. Och, mam całe brudne zęby. O, fu! O. Jak wyglądam? Jakbym miała gniazdo na głowie. Fajny fryz? Powinnam zmienić fryzurę? Tak. Po pierwsze potrzebujemy szczotki. Ktoś czesał tym kota? Fu! Dalej! Lakier do włosów. Mam wszystko, czego potrzebuję. A, <laughs> wow! O, jest jeszcze gorzej. Spróbuję czegoś innego. A może rude włosy? Aha! Mam tu coś na tę okazję. Pokoloruję pasma jedno po drugim. I mam pasemka. Wow! Jak wam się podoba? Podobają mi się moje włosy, ale czegoś im brakuje. Czekaj! Przepraszam, panie króliczku. Oddam. Laska motocyklistka? Nie, laska wampirzyca. A? <laughs> Huh?
Ej, to moje!
Ups, przepraszam. Jestem już prawie na ciebie gotowa. Ale mam zbyt kujoński strój. Wampiry się tak nie ubierają. Czas na zmiany. Nie. To też nie. O, mam pomysł. Tu jesteś. Moja tajna broń. A teraz do środka. Wstrzymajcie oddech. Utopię je w morzu czerwieni. Poczekam, aż nasiąkną. I spłuczę. Patrzcie, jaka jaskrawa czerwień. Koniec z kujońskimi ciuchami. I ostatni szlif. No, to jest ekstra. Zimno. To też pożyczę.
Hej!
Wyglądam jak wampir. <laughs> Wow! <laughs> Wow! O, auć! Ups! Ostatni przystanek, dodatki. Wiem! Mam taki stary, zakurzony pierścionek. Gdybym tylko mogła... O, nieważne. Zrobię sobie nowy. Wycisnę gorący klej w kapiący kształt.
Idealnie! A żeby wyglądał jak krew, pomaluję go na czerwono. Następnie połączę oba końce i mam pierścionek. Upiorny! Zrobiłam jeszcze jeden. Dla mojego crusha oczywiście. A, Justin.
O, o mój Boże.
To dla ciebie. O, lepiej nie patrzcie. Ha? Wszystko gotowe. Życz mi szczęścia.
<laughs> Nie. A?
Nie poznajesz mnie? To ja, Kim. Umówisz się ze mną? Zrobiłam to dla ciebie.
Zrobiłaś mi krwawy pierścionek? O.
Podoba ci się?
A.
Tak?
O, fu, nie!
Co? Cześć!
Teraz podobają mi się soft girls.
Idziemy.
<laughs>
Niewiarygodne! Ha? Justin robi imprezę, ha? No dobra.